Witam wszystkich, tu Carrioner i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak w prosty sposób można pokonać ojca Gascoigne'a. Jest to naprawdę prosty sposób, ja w zasadzie nawet nie muszę nic mówić. Jak widać, moja postać ma dalej level czwarty, broń nie jest upgrade'owana. Tak więc może chodźmy do niego. Ja raczej zamknę się teraz, bo będzie cutscenka.
Beasts all over the shop. You'll be one of them, sooner or later.
Ok, ja myślę, że ja dodam tutaj timer, żebyście widzieli, <laughs> jak szybko to można zrobić. Z tej taktyki y, korzystają speedrunnerzy z, z wiadomych powodów. <laughs> No i to, to by było na tyle, tak więc jak widzicie, no <clears throat> yeah. Okej, to myślę, że to dobra, dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów, a że faktycznie nie żyje, to jeszcze poczekajmy chwilę na potwierdzenie, ponieważ on musi uznać swoją porażkę.